This is it! Get 'em!
Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver100 i zaczynam nasz kolejny odcinek Zagrajmy w The Longest Journey, najdłuższa podróż. Nagrywam od razu ten odcinek po tym poprzednim. A co znaczy, co się stanie? Zobaczymy, pójdziemy najpierw do niego.
Nikogo nie ma w domu.
A, myślę, że mogę otworzyć to.
Nikogo nie ma w domu.
A przejdźmy się do pokoju, do Zaka.
O nie, nie zapukam do tych drzwi, chyba że będzie to absolutnie konieczne. A szczerze mówiąc, w ogóle nie wyobrażam sobie takiej konieczności.
No spoko, spoczko. A coś tu jeszcze mamy? Zaka, tutaj nie. Na dół. Ja tylko tyle, co zostało nam na dół. Fiona. Ekran. Zapałki. Na górę, nie. Wentylator. Drzwi wyjściowe. Zobaczmy wentylator.
Kolejne wentylatory. Najwyraźniej zbudowanie skutecznej klimatyzacji przekraczało zdolności projektanta tego budynku.
Tablica informacyjna. Duży plakat.
Coroczna letnia zadyma we Fringe Cafe, piątek 4 sierpnia, 20. Darmowe jedzenie. Występ Rajona Dela. Maskarada arlekinów, zespół Dopadacze. Bilety do kupienia przy barze. Tylko 10 dolców. Rozpuść wici.
Rozdział obowiązkowy.
Rozkład obowiązków w salonie. 27 lipiec. April i Emma. O, bosko, praca fizyczna. Uwielbiam to. San Francisco.
Pocztówka.
Chciałabym kiedyś tam pojechać. Wkrótce, mam nadzieję.
Okej, to nie mogę, tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie, nie, to mogę.
Licz się z innymi. Przycisz muzykę po 23. Fiona.
To.
Noc z pizzą i filmem. Poniedziałek, 31 lipca. BIOS. Bio co?
Okej, to jeszcze mogę.
Przepraszam, ale napakowani spoceni goryle nie podniecają mnie, wolę kujonów.
Nie przeczytam, co tam jest napisane, dopóki tego nie zdejmę. Pismo Fiony nie jest szczególnie czytelne. Przepraszam, ale napakowani spoceni goryle nie podniecają mnie, wolę kujonów.
Haha. Okej, to chyba wszystko z tego, co widzę.
Patrz, to małpka.
A, małpka, małpka. Wyjście, zacznijmy.
Znalazłam złoty pierścionek pod sofą w salonie. Jeśli to naprawdę twój, daj mi znać. Fiona. Kilka tygodni temu zgubiłam złoty pierścionek. Mam nadzieję, że to ten. Spytam Fionę. Moja karta kredytowa. W tej chwili jest kompletnie bezużyteczna. Na koncie mam najwyżej $2.
Okej, wiemy, że ma 2 dolary. Jest dobrze. Okej, możemy coś tu małpka.
Posterunkowy Guybrush. To przedziwne połączenie człowieka, małpy i muzykanta. A poza tym oczywiście jest policjantem.
Szybko.
Mechanizm do nakręcania.
Zobaczmy, co się stanie.
Ej, ty! Hej ty! Ręce do góry! Stań w rozkroku! Tańcz w małpi mamoku!
Może i zajmujące, ale denerwujące jak diabli. Chyba go wyłączę.
Tańcz!
<laughs> Wyjście.
To Charlie, Emma i ja w parku Florence. Markus zrobił to zdjęcie jakiś miesiąc temu, zanim przyszły upały.
Nie, aż.
Pamiętnik prowadzę od 5. roku życia. Nie jest to oczywiście ten sam zeszyt. Ten zaczęłam chyba w kwietniu tego roku. Jest tutaj luźna kartka papieru. O, to mój rozkład godzin z baru. Całkiem zapomniałam, że go tutaj położyłam. Dobrze, że go znalazłam, bo jestem spłukana. Mój pamiętnik.
Chyba nic tu nie ma w tym pamiętniku.
Pineska. To grafik. Godziny, które przepracowałam w tym tygodniu w barze.
I co mam z nim zrobić? Krzesło. Ekran.
Wszechobecny ekran. Nie mam zamiaru udawać, że wiem, jak działa, ale najwyraźniej wszystkie dane przepływają jakoś przez nasz wymiar dziurawy jak szwajcarski ser. Wiesz, głupio się czuję, kiedy o tym myślę.
Zapałki.
Pudełko zapałek.
Zip. Huk.
Półki. Krzesło.
Krzesło, spoko. Jeszcze mamy jeszcze? Okno.
Z tego okna mamy ładny widok na mosty.
Fiona.
Fiona, moja gospodyni. Jest w porządku.
Zapytajmy się o pierścionek.
Dzień dobry, Fiona.
Dzień dobry, kochanie. Wcześnie dzisiaj wstałaś.
Tak, nie mogłam spać.
Dobrze się czujesz? Wyglądasz trochę blado.
A miałam paskudny szkoda, mam dużo pracy, czuję się dobrze.
Miałam paskudny koszmar.
Znowu? Nie tylko ty, kochanie. Miki obudziła mnie z krzykiem w środku nocy. Nie chciała wrócić do łóżka, dopóki nie zrobiłam jej ziołowej herbatki.
Miała koszmary?
Najwyraźniej, ale nie chce mi o nich opowiedzieć, chyba się wstydzi.
To niepodobne do Miki.
Wiem, kochanie. Nie mów jej, że tak powiedziałam, ale nigdy wcześniej nie widziałam jej tak poruszonej. Wystraszyła mnie jak diabli.
Nie wiem, dlaczego miewam te koszmary. Może to z powodu stresu. W końcu niedługo wystawa.
Och tak, wystawa w akademii. A jak przygotowania?
Boże, nawet nie pytaj. Nie wiem, jak ja namaluję te obrazy. Od wieków nie miałam inspiracji.
Za ciężko pracujesz. Musisz się od czasu do czasu rozerwać. Żyj, ciesz się swoją młodością. Inspirację można znaleźć też w rozkoszach.
No nie wiem, ale w twoim przypadku najwyraźniej się to sprawdza.
<laughs> W tej kwestii jestem ekspertem, kochanie. Zapytaj Miki. Powie ci, że palcem nie ruszam, chyba że jest to absolutnie konieczne.
Gdzieś się wszyscy podzieli, nie wolałbyś wyjść na dwór, cieszyć się ładną pogodą?
Gdzie się wszyscy podzieli?
Miki jest przykuta w piwnicy. To znaczy nie jest dosłownie przykuta oczywiście, chociaż to kuszący pomysł.
Czyżbyśmy zagłębiały się w twoje seksualne fantazje, Fiona? Trochę wczesna godzina, nie sądzisz?
Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. W każdym razie instalacja jest... Pewnie zauważyłaś, jak brałaś prysznic, co? Nie ma ciepłej wody. Miki próbuje coś na to poradzić. Brodzenie po kolana w cuchnącej wodzie to jej robota, dzięki Bogu.
A co z Charlie? Wstał już?
Nie, jeszcze śpi, a Emma dopiero co poszła do łóżka. Widziałam, jak wchodziła, kiedy robiłam śniadanie. Nie wiesz, z kim się teraz spotyka?
Nie wiem, z jakimś gościem.
Kochanie, te typki, z którymi ją widuję, jest za dobra dla tych palantów. Chciałabym, żeby chociaż raz znalazła sobie mężczyznę, który będzie ją przyzwoicie traktował.
Tak, nie miała wiele szczęścia w miłości.
Przyciąga do siebie drani, a jest taka śliczna. Żerują na niej, wiesz? Dranie.
Próbowałam z nią o tym porozmawiać, ale Emma jest nerwowa. Nie chce nikogo słuchać.
Jest równie uparta jak ty i ja, kochanie. Na pewno da sobie radę. Jest sprytna i zaradna i nie da sobie zrobić krzywdy.
Te takie małe... Zapomniałem, o której sprawdzić, o której będę nagrywać. Ale że mogę się o to spytać?
Mogę cię o coś spytać?
Ależ oczywiście, kochanie. O co?
Opowiedz mi o Emmie, co mnie pomyślałem, kiedy spotkałem się z od dawna znasz Charlie'ego?
Od dawna znasz Charliego?
Och, on jest jednym z naszych najstarszych lokatorów. To już prawie 3 lata, od kiedy się wprowadził. Charlie ma zawsze dobry humor i jest prawdziwym dżentelmenem.
Zgadzam się z tobą. To prawdziwy dżentelmen.
A w naszych czasach ciężko spotkać prawdziwego dżentelmena. To twój wierny przyjaciel, kochana. Może nawet ktoś więcej niż przyjaciel?
Co masz na myśli, mówiąc, że to ktoś więcej niż przyjaciel?
To nie ja powinnam o tym mówić. Może jeszcze nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale kiedyś zrozumiesz.
No, kiedy zrozumiem, a co z Zakiem i E.
A co z Zakiem Lee?
Zak? Chyba obie czujemy do niego to samo, kochana. Właściwie nie jest kompletnym skurwielem. <laughs> Gdyby był, szybko bym się go stąd pozbyła. To po prostu napuszony i arogancki fiut.
Zgadzam się z tobą. No, może poza fiutem.
Poza tym płaci swoje rachunki na czas, nie robi hałasu, trzyma się na uboczu i, co najważniejsze, boi się mnie jak cholera, więc nie mogę go tak po prostu wyrzucić.
<laughs> Na to samo wyłazi.
Opowiedz mi coś o sobie, Fiona.
O mnie? Nie ma o czym opowiadać. Lubię moją pracę, lubię małą Wenecję i lubię być z Miki. Jestem szczęśliwą dziewczynką. Oczywiście czasami chciałabym wrócić do Anglii i spotkać się z rodziną, ale to chwilowe pragnienia.
<laughs> Opowiedz mi.
Jestem bardzo zadowolona ze swojego życia w Newport.
A od dawna ty i Miki jesteście razem?
Od dawna ty i Miki jesteście razem?
Jesteśmy razem z Miki od 19 roku życia. Ona wtedy była dobrze po 30. Starsza, mądrzejsza, światowa kobieta. Uważałam, że jest słodka, urocza i bardzo intrygująca. Kiedy w końcu zrozumiałam, że wcale taka nie jest, było już za późno. <laughs> Zakochałam się. Dla niej porzuciłam drętwe życie brytyjskiego mieszczucha i przyjechałam tutaj. Nie była rycerzem lśniącej zbroi, o nie, ale wiedziała, jak traktować kobietę.
Tworzycie wspaniałą parę.
Tak sądzisz, kochanie? Tak, to pewnie prawda. A seks jest cudowny.
Nigdy nie nudzą cię rozmowy o twoim pożyciu?
Nigdy. A jeśli kiedyś zaczną, to proszę, zastrzel mnie.
<laughs> Wow, wow, wow. Nie chcę nic mówić, ale z tego wnioskuję, że Fiona jest lesbijką.
Bo non-topper... O, ona mówi. Opowiedz mi o Emmie.
Opowiedz mi o Emmie.
O Emmie? Czemu? Przecież to jest twoja najlepsza przyjaciółka, kochanie. Nie wiem, czy mogłabym ci powiedzieć coś, o czym jeszcze nie wiesz. Przecież o wszystkim sobie mówicie.
To prawda. Tego dnia, kiedy się spotkałyśmy, coś w nas zaiskrzyło. Tak nagle. To było dziwne, ale fajne uczucie.
To tak jak ze mną i Miki. No, oprócz seksu.
To całkiem spore oprócz.
No, chyba tak. Emma jest szalona. No, nie tak szalona jak szalony kapelusznik, ale w jakiś taki fajny sposób. Zawsze jest dookoła niej wesoło.
Emma zawsze była trochę dziwna.
Właśnie, kochanie. Potrafi flirtować i chłopcy padają jej do stóp. Nic dziwnego, jest wyjątkowo śliczna. <laughs> Nie muszę ci chyba tego mówić. Jestem pewna, że gdyby chciała, mogłaby zostać modelką. Ale ona jest artystką i to dobrą. Naprawdę uważam, że osiągnie sukces. Jej rzeźby już są znane.
Możesz mi powiedzieć coś jeszcze o Emmie?
Co o mnie pomyślałaś, kiedy spotkałyśmy się po raz pierwszy?
To dość osobliwe pytanie, nie sądzisz? Pomyślałam, że jesteś urocza i nadal tak sądzę, kochanie.
Pamiętasz dzień, kiedy się tutaj zjawiła?
Oczywiście, kochanie, to było niedawno. A, nie jestem jeszcze taka całkiem zniedołężniała. To było w maju, prawda? Przysłał cię do mnie Charlie, a ty wyglądałaś na kompletnie zagubioną. To był twój pierwszy dzień w mieście, prawda? Pamiętam, że wyglądałaś jak zagubione szczenie.
Szczenie? Ja?
Kiedy zobaczyłam, jak wleczysz tę walizkę przez most, moje serce wyrwało się do ciebie. Cieszę się, że tutaj jesteś. W każdym innym miejscu byłabyś stracona.
O, ja pierdziu! Mogłaś mi powiedzieć coś jeszcze o Emmie? Mogłaś mi powiedzieć mi coś o domu? Co mam mi powiedzieć o małej...
Co możesz powiedzieć o małej Wenecji?
Nie wiem zbyt wiele o historii Wenecji. Powinnaś zapytać kogoś, kto interesuje się lokalnymi sprawami. Wiem tylko, że wszędzie tutaj były kiedyś fabryki, a jakieś 100 lat temu zamieniono większość budynków w domy dla studentów i bezdomnych. No i z pewnością jest to miłe miejsce. Przyjaźni ludzie, liberalne poglądy, świetne sklepy z ubraniami, sama doskonałość. Jeśli pominąć przeraźliwe wonie unoszące się w lecie z kanałów.
Jaka jest historia mojego pokoju?
Twojego pokoju? To zwykły pokoik, niewiele większy od dużej szafy, <laughs> prawdę mówiąc.
Nie jest taki mały.
To jeden z naszych najmniejszych pokoi, ale jest tani i znajduje się na miłym piętrze. Mam nadzieję, że ci się tam podoba.
Lubię ten pokój. Jest wygodny, a z okna rozpościera się ciekawy widok.
Miło to słyszeć, kochanie. A jeśli chodzi o jego historię? Obawiam się, że nie kryje żadnych niewyjaśnionych śmierci ani ukrytych skarbów. Służył za mieszkanie wielu niezamożnym studentom.
Aha, się.
Podoba ci się Newport?
Miasto? Przez większość czasu nie ruszam się z małej Wenecji i łatwo zapomnieć, że jesteśmy tylko malutkim skrawkiem w środku betonowej dżungli. Ale czy mi się podoba? Newport jest jednym z wielkich miast naszego wieku. Możesz je lubić albo nie, ale nie możesz się z tym nie zgodzić.
A jak jest w twoim przypadku? Lubisz je czy nie?
Jeszcze się nie zdecydowałam, kochanie. Zapytaj mnie za 15 lat, może wtedy będę znała odpowiedź. <laughs>
Dobre, dobre, dobre. W tej chwili nie mamy innych pytań, mogłyby...
Mogłabyś powiedzieć mi coś o domu granicznym?
To jeden z moich ulubionych tematów, kochana. A co dokładnie chciałabyś wiedzieć?
O ja pierdolę, jest tego więcej. Jasny gwint. Wiecie co, ja tutaj zakończę odcinek. Zacznie się kolejny odcinek z tego oto motywu, bo to się będzie ciągnąć, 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 jeszcze raz ciągnąć. A przecież nie chcecie przecież oglądać 30 lub 40-minutowego odcinka, no bo WTF, no. Już w tej chwili już jest troszkę długi, nie wiem, tak myślę, tak sądzę przynajmniej. Więc tutaj zakończę odcinek. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, z tego samego miejsca ruszymy do kolejnej sekcji. Więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!